Cześć, nazywam się Baśka.
To jest A to jest
Wiktoria. Natalia.
Spotykamy się dzisiaj w Silesii tutaj po to, aby pomóc dzieciom, które są w trakcie chemioterapii, w trakcie leczenia onkologicznego.
Chcemy głównie pomagać dzieciom, które z powodu choroby tracą włosy, tracą pewność siebie. Robiąc peruki dla dzieci, pomagamy im poczuć się lepiej, tak jak zdrowe dzieci.
Każdy może dzisiaj przyjść, oddać włosy, ściąć włosy, z których powstaną peruki, a które następnie trafią do dzieci w potrzebie.
A przy okazji można odkryć nową siebie poprzez nową fryzurę.
Więc cześć, witam Was i biorę udział w akcji Oddajcie włosy.
Zdecydowałam się ściąć włosy, bo znam, że były bardzo długie i trudno mi się czesały.
Dlatego, że cieszę się, że mogę być częścią pewności siebie takiego dziecka chorego.
No i kiedyś w telewizji właśnie widziałem reportaż na temat tego, że ludzie oddają włos na dzieci, ogólnie na peruki.
Potem dowiedziałam się, że jest taka akcja. Poprosiłam tatę, żeby mnie zawiózł.
I po prostu oddać to, co mamy najpiękniejszego, bo uważam, że dziewczynki mają bardzo ładne włosy i na pewno się to przyda.
Włosy muszą mieć minimum 25 cm.
Hodowałam moje włosy przez ostatnie 4 lata.
No i chyba 3 lata bodajże tak chodziłem, męczyłem się troszeczkę, ale w końcu udało mi się je zapuścić.
Po prostu same rosły, a unikałam fryzjerów.
No niestety, albo właściwie stety dziś nadszedł ten dzień, gdzie obcięłam je dla dzieciaków.
Jestem dumna, ale trochę się boję.
Pan jest bardzo odważny i zdecydował się na bardzo radykalną zmianę, a mianowicie z bardzo długich włosów obcinamy go prawie że na łyso.
Myślę, że fajnie wyglądam.
To lżej jest. Cieszę się, że mogłam komuś pomóc.
Nasza akcja Podaruj włos powoli dobiega dzisiaj końca. Uważam, że akcja wypadła super, przerosła nasze oczekiwania, jest bardzo dużo osób chętnych. Dziś zgłosiło się ponad 60 osób, które oddały nam swoje włosy, za co jesteśmy bardzo wdzięczni, jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. Mamy nadzieję, że jutro powtórzymy ten wynik albo będzie ich jeszcze więcej.
Naprawdę polecam, jest ok, zróbcie to samo.